Siemanko, z tej strony Lena i witam was w kolejnym filmie na moim kanale, jest ze mną Leo.
Hejka.
I gramy sobie dzisiaj Murder Mystery dwa.
Tak.
No. E, więc teraz znowu nie zdążyliśmy na losowanie mapy.
I co to za kulik? Aha.
No bo jest event jeszcze chyba ten wielkanocny. Od kwietnia.
Ok.
A co jest czerwiec, to jeszcze tego nie włączyli.
Kim jesteś?
Eee, niewinna. Kim ja mogę być na początku? Tylko ty możesz być morderem na początku.
Jestem niewinny.
Mhm. Ja znam twoje niewinności.
Jadę.
Uwaga, moja taktyka. Ich.
Jajo. Zostaw moje jajo.
A to sobie może nie wyjdzie. Jak jesteś murderem, to jakaś baba stoi w jednym miejscu i się nie rusza.
Hej! Wygrałem!
My wygraliśmy.
<laughs> Wygrałem!
Nie. Masakra.
To był najszybszy odcinek.
Dobra.
Dziękujemy za oglądanie. Znowu wygrałem.
To na pewno. Kiedyś ja wygrałam.
Kiedyś się nie liczy.
Liczy, liczy.
Kiedyś też wygrałem.
No raz, a ja milion.
A ja osiem.
<laughs> Dobra, chodź na...
A ja pójdę tu.
No chyba nie.
No chyba tak.
Dobra. Siema, babo.
No dali. Niewinny.
Uuu, szeryf.
Niewinny!
Jesteś szeryfem. Jestem niewinna.
Ty niewinna.
Ja nie wiem, jakie, ja nie wiem, jakie ty masz szczęście, że za drugą rundę jesteś od razu szeryfem, nie?
Jestem taki dobry.
No właśnie nie. Ta baba jest podejrzana. Szczel ją, szczel w nią, ja będę szeryfem.
Nie, wszyscy są podejrzani.
A ja? <laughs>
Myślałem, że ta co za mną szła to ten.
Ja?
Nie. Ty to tam. Ty mnie nie dogonisz. Ten wampir coś podejrzany jest.
Ech, naprawię.
I nikt jeszcze nikogo nie zabił?
Nie dogonię cię?
Słuchaj, nie zbliżaj się.
Kurde. O. O Boże.
No kto jest mordercą?
No wiesz, ktoś na pewno. Ja kiedyś miałam coś... O Jezus.
No kto? Ty, ona ma jakieś dzidy przy sobie.
E, jak... Ja kiedyś miałam coś takiego, że byłam murderem i tego. E, byłam mordercą i mnie nie dało do mapy.
Serio?
No. Ja byłam tam, gdzie się mapy losuje. Na tym początku. Kasa, kasa.
Już koszyk pełny.
A ja nie. Dobra.
No kto jest mordercą?
Ktoś na pewno.
Jeny.
O mój Boże.
Jeny.
Morderca nigdy nie zabije. Chyba że mnie. Ta baba jakaś dziwna jest.
Może już są pozabijani, ja nie wiem. Chodzę i nikogo nie ma.
Ja nie jestem zabita i ta baba też nie. Chyba że mają tą ninja wykupioną. Mhm. Ona cię goni?
Tak mi się wydawało przez chwilę.
Mhm. O Boże.
Tej, nikogo nie ma.
Na pewno ta baba na stu, na stówę.
Widzę jakiegoś tego.
Na sto procent.
Leży.
Na sto procent ta baba. Nawet się nie zastanawiaj.
Jak nie?
Ona jest wyżej. No i cię goni.
Nie mogę.
Bo to z telefonu, no to...
Co to było? Ona nie była! Umarłem!
Ups. Dziękuję bardzo.
Nie!
To tamta jest. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Jest więcej osób.
Ile?
Ja wiem, kto jest.
O, wygrałam. Kto był? Mhm.
Taka w czerwonej czapce. W kinie była.
Mhm. A ja wygrałam.
Gdybym poczekał jeszcze chwilę, bym wygrał. Przez ciebie mnie podpuściłaś.
No wiesz. Zawsze mogłeś mnie słuchać.
Dobra, lecimy z koksem.
Mam sześćset ileś wygranych na szeryfa. Nieźle, nie?
Ja bym chciał to. Albo to.
Mm, tu, bo się można w kółko gonić.
Albo to.
Najgorzej jak ktoś jest na przykład na tym mordercą, bo każdy się w kółeczko goni. No chyba że sobie ktoś przyspieszenie wykupi. A ty się teraz nie patrz. O Boże.
No to dobra.
Kim jesteś?
A kim mam być? Mordercą jestem, wiesz? Na trzeciej rundzie od razu.
Niewinna jesteś na pewno.
Nie, jestem na trzeciej rundzie od razu mordercą, wiesz? Serio. O.
I samochód znalazłem.
Ale mam kampę. Gdzie?
W sumie nie wiem, gdzie poszłem.
Serio.
No. Ej, no.
To mąż. Czy ja się kręciłam w kółko?
Nie wiem, kto jest mordercą, wiesz?
A myślisz, że ja wiem?
Oho. Aha.
No!
Ej! A przeżyłem to! Nie, już nie. <laughs> No, to tym razem to na tyle. Do następnego.
Pa!
Pa!